Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, dwudziestego ósmego lipca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, dzisiejsza Ewangelia to przypowieść o ziarnku gorczycy i o kwasie. Ziarnko gorczycy to jedna z najmniejszych nasion, który jednak kiedy wzrasta, staje się wielką rośliną, nawet takim drzewem, w którym mogą gnieździć się ptaki powietrzne, gdzie można znaleźć również kawałek cienia, jakiegoś takiego bezpiecznego miejsca. Również kwas. Troszkę kwasu sprawia, że całe ciasto może się zakwasić. Czyli ta mała miarka może sprawić, że ta wielka ilość gdzieś tam zmienia swoją jakość. Co Pan Bóg chciał nam powiedzieć przez te właśnie przypowieści? Przede wszystkim chce nas uczyć pokory. Pokory, żebyśmy nie lekceważyli żadnego dobra. Żebyśmy wiedzieli o tym, że jeśli Pan Bóg będzie chciał, to nawet to, co jest takie mizerne i to, co w tym świecie wcale się nie liczy, jednak wobec Pana Boga może mieć ogromną wartość. Myślę, kochani, że w Piśmie Świętym i również w życiu jest mnóstwo takich przykładów, które potwierdzają tę zasadę Bożą, że On często wybiera to, co jest takie głupie, takie, co jest niemocne i, i takie nieokazałe w tym świecie, żeby zawstydzić tych wszystkich mądrych i mądrali, żeby nikt nie szczycił się, że to jest Jego zasługa, ale że autorem tego wszystkiego jest sam Pan Bóg. I przypomnijmy sobie, kiedy Samuel przyszedł do domu Jessego, aby wybrać jednego z jego synów i namaścić na króla, to okazuje się, że Pan Bóg go ostrzegł, powiedział: nie patrz tak, jak patrzy człowiek, nie patrz ani na jego wygląd, ani na jego inne walory, ponieważ Pan Bóg patrzy inaczej, Pan Bóg patrzy w serce. I rzeczywiście wybrał, Pan Bóg wybrał tego najmłodszego syna, czyli Dawida, który niczym szczególnym się nie wyróżniał. Właściwie był pastuchem, którego musieli specjalnie sprowadzić z pastwiska, żeby go namaścić na króla. I później, kiedy niepozorny Dawid stanął przed wielkim Goliatem, uzbrojonym po zęby, to Goliat wzgardził Dawidem jako przeciwnikiem, którego wcale nie należy się obawiać. Okazuje się, że właśnie Pan Bóg wybiera to, co niepozorne, aby Jego siła, Jego moc, Jego mądrość się okazała. Również o Panu Jezusie powiedziano, czyż może być coś dobrego z Nazaretu? Okazuje się, że może. Zbawiciel świata. I również ziarnko gorczycy jest obrazem Kościoła. Z takiej małej garstki Kościół rozprzestrzenił się na cały świat. I również kiedy w twoim życiu zdarzy się, że spotka ci jakieś dobro, choćby takie bardzo malutkie, albo Pan Bóg dał ci jakieś takie zadanie do wykonania, takie prawie nic, Postaraj się potraktować poważnie każde dobro, każdą możliwość, którą Pan Bóg ci daje. Dlatego, że z tej możliwości, z tego małego dobra, z tego małego talentu może wyrosnąć coś pięknego i wielkiego. Doświadczenie pedagogiczne mówi, że jeśli dziecko posiada różne walory, różne talenty i pochwalisz jeden z tych talentów, to ten, który został pochwalony, będzie bardziej dynamicznie się rozwijał. Więc kochani, nie podcinajmy sobie skrzydeł. Zauważmy dobro w sobie i w innych. Zauważmy w ogóle dobro w tym świecie. Bo często zło jest takie bardzo krzykliwe i stara się nas może wystraszyć, zafascynować albo pobudzić. Natomiast Pan Bóg chce, żeby to, co jest dobre, żeby było przez nas zauważone. Bo często widzimy zło w drugim człowieku, a nie potrafimy zobaczyć dobra. Czasem, kiedy zobaczysz w jakimś dziecku albo jakimś człowieku coś dobrego i pochwalisz, być może następnym razem się bardziej jeszcze postara. I również ta przypowieść, kochani, uczy nas wszystkich pokory, że bez naszych zasług dzieje się jakieś dobro, jeśli tylko potrafimy oddać Panu Bogu, jeśli wykorzystać to, co On nam daje. Jak wiecie, kochani, ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty to rok jubileuszowy i bardzo wiele różnych grup pielgrzymów dociera do Rzymu, aby tam korzystać z różnych łask, które Pan Bóg dla nas wszystkich przygotował. Również dzisiejszej nocy wyruszam wraz z młodzieżą po to, żeby dotrzeć do Okęcia autokarem najpierw, a później samolotem do, do Rzymu i dołączyć do tej młodzieży, która już autokarami tam dotarła i na nas oczekuje. Może być tak, że mogę nie mieć dostępu do internetu. W związku z tym, gdyby były przerwy w dostarczaniu Zielonego Pastwiska, to z góry Was przepraszam. Mam nadzieję jednak, że gdzieś tam uda mi się dotrzeć do jakiegoś takiego miejsca, skąd będę mógł po prostu przerzucić materiał, abyście mieli świeżą trawę na zielonym pastwisku. A dzisiaj uczestniczyłem w bardzo pięknej liturgii prawosławnej. Zostałem zaproszony na szczególną uroczystość, gdzie było trzech biskupów prawosławnych do cerkwi świętej Olgi w Łodzi i z tego miejsca chciałbym też kilka obrazków Wam pokazać i później na koniec błogosławieństwo.
Христ, небесе Боже, Ты виждь и посети виноград сей, и утверди их. Имеем сердца.
Mogę? Kochani, dzisiejsze błogosławieństwo z Cerkwi Świętej Olgi, z prawosławnej cerkwi, gdzie uczestniczyłem w pięknej liturgii i chciałbym z tego miejsca, świętego miejsca, w którym nasi bracia chrześcijanie prawosławni się modlą, chcę przekazać wam Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.